Stepan Bandera był ukraińskim nacjonalistą i politykiem, który był liderem frakcji O U N B, Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów, frakcja Bandery. I następnie, gdy wybuchła wojna światowa, był liderem Ukraińskiej Powstańczej Armii U P A. Był postacią kontrowersyjną, często uznawaną za bohatera na Ukrainie, a w Polsce za terrorystę. Przed wojną działał w organizacji O U N, która walczyła o niepodległość Ukrainy, w tym również przeciwko Polsce. Podczas wojny, po niemieckim ataku na Związek Sowiecki, utworzył Ukraińską Powstańczą Armię, U P A, która walczyła zarówno z Niemcami, jak i Związkiem Sowieckim. W czasie wojny U P A dokonywała zbrodni na ludności polskiej i żydowskiej na Wołyniu i w Galicji Wschodniej. Po wojnie, po zakończeniu drugiej wojny światowej współpracował z brytyjskim wywiadem M I sześć, organizując akcję przerzucania agentów na Ukrainę Zachodnią i był uważany za postać kontrowersyjną, z przeszłością terrorysty. Zbrodnie wołyńska. Bandera był odpowiedzialny za zbrodnię wołyńską, w której zamordowano około stu tysięcy Polaków. Symbol nacjonalizmu. Dla wielu Ukraińców Bandera jest symbolem walki o niepodległość, jednak jego nazwisko jest również kojarzone ze zbrodniami dokonanymi przez U P A. Zamordowanie. Został zamordowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w Monachium przez agenta K G B Bohdana Staszyńskiego.